Witam na kanale Kontrowersyjnej Książki. Dziś zapraszam Was do wysłuchania mojej opinii na temat książki, która wywołała u mnie niemałe emocje podczas lektury, a przyznam szczerze, że publikacja ta wpadła w moje ręce zupełnie przypadkowo. Ot tak po prostu przeglądałam sobie w księgarni, co by tu kupić i nagrać dla Was na kanał. I takim oto sposobem natknęłam się na reportaż Pawła Kapusty pod tytułem Agonia, lekarze i pacjenci w stanie krytycznym. Nie spodziewałam się, że treść tej książki mnie wręcz szokuje, mimo że tytuł jest przecież dość kontrowersyjny. Ale wiadomo, co innego tytuł, a co innego treść. Jednak kiedy zaczęłam czytać, nie mogłam uwierzyć, że takie rzeczy dzieją się naprawdę, mimo że przecież wszędzie się o tym słyszy, ale do momentu, kiedy nie zetkniemy się z faktami, statystykami i realnymi historiami, puszczamy takie rzeczy w niepamięć i żyjemy dalej. Przechodząc już do rzeczy, dzięki książce pana Pawła Kapusty możemy dowiedzieć się, jak działa służba zdrowia w Polsce, a także z czego przeciętny szary człowiek nie zdaje sobie sprawy, domagając się czasem niemożliwego, bo przecież w jego odczuciu się mu to należy. Paweł Kapusta w swoim reportażu przedstawia jedenaście niezwykłych historii, każda z nich jest inna, dotyczy różnych przypadków, ale łączy je jedno – absurdy systemu zdrowotnego w Polsce. Opisane zostały tutaj historie lekarzy, ratowników, ale także pacjentów, a idąc w głąb systemu nie można było pominąć funkcjonariuszy służby więziennej czy ochroniarzy w Krajowym Ośrodku Zapobiegania Zachowaniom Dysocjacyjnym w Gostyninie. Mało kto z nas zdaje sobie sprawę, jak wygląda praca lekarzy i ratowników w Polsce. Owszem, każdy coś słyszał w teorii i narzeka w praktyce, kiedy przyjdzie mu stać w niekończących się kolejkach czy czuwać do rana na drewnianym krzesełku soru. Autor tej książki zaprasza nas na wędrówkę po polskich szpitalach i na rozmowę zarówno z lekarzami, jak i ratownikami. Wręcz zwraca się bezpośrednio do czytelnika. Usiądź, rozgość się, zapraszamy na S O R. Jednak nie są to rozmowy przy kawie i w spokoju. To rozmowy pełne emocji, w biegu, w ciągłym stresie, uwieńczone niesamowitymi przykładami z życia polskich szpitali. Bo zdawać by się mogło, że te miejsca żyją zdecydowanie własnym życiem, karmione strachem, łzami i śmiercią, a czasami iskrą nadziei, zwłaszcza tych, którzy padli ofiarą nie tylko choroby, ale także systemu, w którym ciężko jest im wygrać, bo zawsze znajdzie się jakiś paragraf odbierający nadzieję, a człowiek jest tam tylko numerem lub podaniem, które rozpatruje się w stosownym momencie, nie biorąc zupełnie pod uwagę, że pod tym numerem lub pod tym podaniem kryje się żywa jednostka, która walczy o życie, a jej cały los zależy nierzadko od systemu służby zdrowia. Autor w swoim reportażu doskonale pokazał, że jest to system pełen luk i absurdów. Paradoks tkwi również w tym, że człowiekowi, który żyje zgodnie z prawem, przysługuje mniej niż tym, którzy tkwią uwięzieni za murami jednostek penitencjarnych, żyjąc z podatków obywateli. A ludzie, którzy zostali powołani do pilnowania porządku w takich miejscach, codziennie narażają swoje własne życie, zarówno w sposób fizyczny, ponieważ w takich miejscach jak więzienie trzeba zachować szczególną ostrożność, nigdy bowiem nie wiadomo, jaki człowiek przekracza jego mury, czy nie jest na przykład nosicielem H I V lub H C V, ale przede wszystkim są narażeni na utratę zdrowia psychicznego. Mało kto jednak zdaje sobie sprawę, że na przykład funkcjonariusz służby więziennej jest zobowiązany do reanimacji osadzonego do momentu, kiedy nie przyjedzie karetka, nawet wtedy, kiedy osadzony już dawno nie żyje. Takich historii dosłownie mrożących krew w żyłach i budzących przerażenie w tej książce jest dużo, dużo więcej. Jej bohaterowie codziennie ryzykują życiem i zdrowiem, poświęcając się dla dobra innych. Wtedy, kiedy my śpimy spokojnie lub skarżymy się, czekając w zbyt długich kolejkach, nikt z nas nie zdaje sobie sprawy, z czym przed chwilą musiał zmagać się lekarz, ratownik czy pielęgniarka. Czy właśnie przed chwilą nie wkładali oni dwunastych zwłok tego dnia do czarnego worka, gnając gdzieś na kolejne wezwanie, nie zwracając uwagi na nasze wołanie, bo muszą komuś ratować życie. Wtedy, kiedy my spokojnie siedzimy w kolejce i pozostaje nam cierpliwie czekać. Szczerze mówiąc, bardzo się cieszę, że przypadek sprawił, iż książka ta trafiła w moje ręce i muszę przyznać, że inaczej zaczęłam patrzeć teraz na służbę zdrowia, mając świadomość, jak to rzeczywiście wszystko wygląda od środka. Bardzo zachęcam Was do przeczytania tej książki. Czyta się ją mimo ciężkiej tematyki bardzo szybko i ciężko się od niej oderwać, a kolokwialnie mówiąc, szczęka z każdą stroną opada w dół z niedowierzania i mimo tego, że każdy z nas ma wyrobione swoje własne zdanie na temat systemu służby zdrowia, to czytając tę książkę dowiecie się o wiele więcej i to takich rzeczy, o jakich pojęcia wcześniej z pewnością nie mieliście. Z mojej strony na dziś byłoby to już wszystko. Dzięki za wysłuchanie tego materiału. Zachęcam do pozostawienia komentarzy, a także do odwiedzenia moich stron na Facebooku i na Lubimy Czytać. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!